Siemaneczko, z tej strony Pan Bartosz, a to pierwszy odcineczek z naszej nowej serii pod tytułem Sąsiedzi. I tak, dużo osób się w komentarzu pytało, czy będzie jeszcze jakaś seria z Ziutkiem, czy wrócą sąsiedzi. No i w końcu udało nam się to zorganizować, wracamy właśnie z taką seryjką w giga fajnym polskim klimacie, realną i tak dalej, więc oglądajcie i przekonacie się co i jak. W dzisiejszym odcinku chcę pokazać wam swoje gospo, ale później pójdziemy zobaczyć, co sąsiad złodziej nakradł i co on tam u siebie w garażach trzyma. Ale zaczniemy właśnie od tego, co mam u siebie. A jeszcze zanim zaczniemy, to zostawcie hashtag nowa seria, a ja przypnę ci serduszko. I co, po kolei, tutaj główny koń napędowy na moim gospodarstwie, czyli Massey Ferguson dwa pięć pięć. Powiem wam, że jest to dość świeża maszyna na moim gospodarstwie, znaczy no, w porównaniu do wszystkich innych, bo jest ona tutaj na gospodarstwie około piętnaście lat, więc no, nie jest aż tak stara w porównaniu do na przykład trzydziestki, która jest tutaj, no, nie powiem wam ile, ale to zobaczycie zaraz, w jakim jest stanie. No, Masejek jest dość zadbany, jak widzicie, tur tutaj, tur jest trochę taki zdrutowany, niekoniecznie on pasował do tego ciągnika, ale my mamy siłę, mamy moc, z sąsiadem żeśmy wyspawali. Jak widzicie, jest przerobiony na trzecią sekcję, no bo denerwowała mnie ta linka, wiecie, jednak człowiek tak bardziej do tych bel czy do czegoś, to ten siłownikiem jest wygodniej operować. No, Massey Ferguson tutaj jest głównym koniem pociągowym, tak jak mówiłem. W stanie jest, myślę, że idealnym, dbam o niego bardziej jako żonę, której nie mam. E, aczkolwiek, no, tutaj myślę, że jeszcze jakieś pierdółki mogłyby wjechać, na przykład chcę założyć do niego koguta, żeby sąsiady widziały, jak w nocy z pola wracam, co by nie spali oczywiście. E, no mamy tura, tutaj zaczniemy tak może bardziej od tych mniejszych rzeczy. Tutaj mamy łyżeczkę do niego, cały osprzęt, obciążnik, widły do bel i widły do obornika. No, szczerze wam powiem, że powoli troszkę ten tur jest za mały, bo coraz więcej tego obornika się przerzuca, no i jednak odczuwam, że te widły są małe, aczkolwiek nie jest jakoś tam giga źle, jeszcze na razie sobie radzi, kiedyś tam na pewno go jeszcze zmienimy. Tutaj mamy Autosan D czterdzieści siedem, no co prawda jest ona troszkę zdrutowana, bo żeśmy ją pospawali chyba z pięciu, nie no z pięciu to może nie, ale burty były wymienione, bo już były tak zerdzewiałe, że trzeba było na ziemniaki uszczelniać, ale to mniejsza. No i nadstawki zrobione tam z jakiejś starej wersalki, deski wyciągnięte, bo żeby więcej zboża wchodziło. Jeszcze oczywiście ładujemy zawsze szczubem, ale na razie się te resory w drugą stronę nie wygięły, więc jeszcze, jeszcze można by było większe te nadstawki zrobić. No, myślę, że dość fajna przyczepka, niestety mam jedną, więc dlatego są te nadstawki. Jak już zboże sypie tak bardzo dobrze, to od sąsiada pożyczam drugą, ale to ten. Idziemy sobie do stodoły, będę tak szedł w miarę po kolei.
Idziemy sobie do sto... A, jeszcze wam nie pokazałem jednej z najwa- najważniejszych maszyn tutaj na gospodarstwie, w sumie nie maszyn, tylko narzędzi, a mianowicie kosa. No jak trzeba, wiecie, gdzieś tam dla królików nakosić czy coś, to się kosę bierze i właśnie to są takie małe sianokosy tutaj u mnie zawsze. E, Pier- zanim wyjadę kosiarką, to biorę kosę i kosą koszę. No tutaj mamy rozrzutniczek, jak widzicie, o wszystkie maszyny na gospodarstwie dbam. E, Nie możecie mi zarzucić, że jakakolwiek z tych maszyn jest, nie wiem, zaniedbana, bo no jak widzicie, wszystkie są w pięknym stanie. E, no prawie wszystkie, ale cicho. Rozrzutniczek odmalowany, nasmarowany, e, po zimie tutaj wstawiony i tak od tamtej pory stoi. Na dwa wałki. E, no rozrzutnik jak rozrzutnik w sumie. Dość fajnie służy. Jeszcze, jeszcze na razie na ten areał starcza, aczkolwiek też czasami z sąsiadem już na dwa wozimy, żeby sobie nawzajem pomóc, bo no jest ciężko tego areału coraz więcej, coraz więcej, coraz więcej, no i czasami ciężko się wyrobić. Tu mamy e, kombajn do buraczków, tak, od kilku lat właśnie poszłem w buraki. Też stosunkowo nowy nabytek, ale też tak, e, no na gospodarstwie nowy, a fabrycznie no to tak średnio bym powiedział, że nowy, aczkolwiek, aczkolwiek używany cały czas. Buraki e, są drugą gałęzią mojego gospodarstwa, w sumie to trzecią, bo pierwszą to zboża, drugą e, krowy, a trzecią właśnie buraki. E, no rotacyjna, e, tutaj wam firmy nie powiem, bo to już po, po, po ojcu ona jeszcze została. E, tutaj jest fachr, czyli przewracarka. Też fajny sprzęcik, no wicherek też mam, ale tym wicherkiem to tam to tak nie do końca fajnie przerzucone. E, a tutaj na te swoje bagna to czymś takim pojadę, przewrócę raz i za kilka dni mogę jechać zbierać, a wicherkiem to tam się musi, musi dość długo suszyć. Talerzóweczka, no troszkę dwa pięć pięć ma z nią ciężko, ale tam się najwyżej troszkę mniejszy skos talerzy robi i jest git. E, co jeszcze? No tutaj chyba najgorsza maszyna na gospodarstwie, czyli siewnik, przerobiony konny. No i troszkę, troszkę jest uciążliwy, aczkolwiek no trzeba będzie go zmienić, ale to jeszcze raczej nie w tym sezonie, ani w następnym, bo te siewniki teraz to bardzo droga rzecz. No i jakoś tam pomału się sieje, ale to jest masakra. E, no tutaj jakieś belki jeszcze z tamtego sezonu powoli się kończą, więc trzeba by było sianokosy zaczynać. Tutaj miotła, yy, co, co sąsiada czasami z nią ganiam, jak mnie zdenerwuje, ale to, to tak narzędzie zmienne z widłami, czasami z widłami też go ganiam, jak mnie zdenerwuje, ale to zależy, zależy od mojego humoru, nie? E, tu sobie przejdziemy, otworzymy sobie te wierzeje. W ogóle czy mnie się ten vlog to nagrywa? Nagrywa się, więc elegancko. Otworzymy sobie te wierzeje. No i tu mamy rozsiewacz, yy, tak zwany lejek, no i ślęzę, czyli opryskiwacz. E, też jest dość długo na moim gospodarstwie, tylko koła były zmienione. Nie wiem, od czego one tu są wsadzone.
Bo tamte troszkę wystrzeliły, yy, że aż normalnie taki huk poszedł, że aż się przestraszyłem, się zlękłem. Opryskiwacz jak opryskiwacz, fajny, pompa zdrowa, yy, do dwa pięć pięć czy tam do trzydziestu idealnie pasuje. No chyba że jest mokro, to yy, jest oporowa akcja, yy, dwa ciągniki w błocie, yy, sąsiad John Deere'em wyciąga. Znaczy no nie ten złodziej, bo ten John Deere'a nie ma, to tam po takiego z drugiej wiochy wtedy dzwonimy, jak już się obaj zakopiemy. Tutaj dwukółówka, co by można było i świnie, i jakąś kanę z bimbrem, czy tam z mlekiem przewieźć. E, no tak podstawowe chyba myślę, że narzędzie, bo to czy drzewa przywieźć, czy cokolwiek, to tak, to się na dwukółkę wrzuci elegancko, nisko, nie trzeba tak wysoko jak na przyczepę wrzucać. E, no, dwukółka jak dwukółka, no tutaj nie ma co większej filozofii, filozofii. I w sumie wam skłamałem, bo M F nie jest najnowszym nabytkiem, najnowszym nabytkiem są oto te pługi, bo miałem kiedyś grudziądze, ale się rozerwały i od tamtej pory mam agromasza taki dwuskibowy. E, Ferdek daje radę, aczkolwiek też czasami ma ciężko. No i tutaj ostatnia maszynka, taka w sumie chluba mojego gospodarstwa, co tutaj, no pie-, pierwsza we wsi belarka, że tak powiem, co ona bel zrobiła, to, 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 to tylko, tylko, tylko ja o tym wiem. E, kiedyś ściągałem trzydziestką ją, no to co wam powiem, że trzy silniki w ciągu roku były w trzydziestce wsadzane, a potem dwa pięć pięć to już tylko dwa silniki w ciągu roku trzeba było zmieniać. No ale prasa Maskar. E, dalej ją użytkuję już teraz, co prawda usług nie robię, bo się ludzie podarabiali i swoje belarki kupili, ale kiedyś to na tym taka kasa była, że no wam powiem, że pół gospodarstwa to ta belarka tutaj zbudowała. O, jeszcze widać, jeszcze nawet cement z tego został. No i co, chyba idziemy do sąsiada złodzieja, już wszystko co u siebie to pokazałem. Sąsi-, sąsiad trochę tych maszyn też ma, ale on ukradł, bo to sąsiad złodziej jest. W ogóle jestem ciekawy, co, co, co on będzie robił. Czekaj, ta, aż się przebiegnę z tego wszystkiego. O, brama zamknięta, no to co, to nie idzie mnie, no żartuję. On zawsze zamyka, bo się boi, że policja do niego przyjedzie o, o, o psiaki, bo tutaj biegają po podwórku.
Te, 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 stój, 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 prrr. Co ty, Pimpek?
No, no widzicie, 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 jaki to jest złodziej i cham i...
Chodź tu, bo ta menda przyszła znowu. Chodź tu, chodź tu, Pimpek. Słuchaj, Mendo jedna, powiedz ty, powiedz ty mi, co ty znowu do jasnej niepodległej robisz na mojej posesji?
E, znaczy... E,
Ja specjalnie się przeprowadziłem z tamtej wsi, żeby mieć spokój. Po czym nagle patrzę, ktoś się buduje. Mówi jakiś sąsiad. I jak na moje nieszczęście jesteś to ty. Jakim kurna ja się pytam cudem? Ty mnie prześladujesz chyba.
a, oglo-, a, a oglądał ty kiedyś samych swoich?
Ech, niestety tak, i ty jesteś tym jednym.
A, a, a kojarzysz taką scenę, jak oni z pociągu wysiadają i mówią, że lepszy jest stary wróg jak nowy? To, to ja tak z tobą mam.
Wiesz co? Bym, Po, polemizowałbym trochę z tym, wiesz? W ogóle, czy, czemu ty znowu z tą cholerną kamerą latasz, no?
A to ty nie wiesz, że, że sąsiad, my będziemy vlogi nagrywać od dzisiaj, no.
Znowu?
To, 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 to ty nie wiesz?
Sąsiad, ja tą, kam ja tą kamerę zakopałem chyba w szafie gdzieś, bym musiał szukać.
No.
Yy, poza tym, w jakiej ty tu sprawie, sąsiad?
No to ci przyszedłem do ciebie, żebyś mnie tu gospodarstwo pokazał, będziemy youtuberami, będziemy pokazywać, co my tu robimy.
Co?
Trzeba to na, na ja na YouTube'a teraz nagrywam, ja to potem dodam.
Ty,
Ty po, po pokazuj tutaj, opowiadaj, co ty masz tu na gospodarstwie, żeby zazdrościli te, co mają mniej.
Zbyszek.
No, no, no.
Zbyszek, Zbyszek, posłuchaj mnie. Na początku, to, dobra, za tą prezentację to jakiś musisz kwita mi odstrzelić kiedyś. Ale dobra, to się co najwyżej zrobi. Dobra, cho chodź tam, bo ten tandeta niech nagrywa, będziesz operatorem, chodź tu.
No, idę, idę, idę.
Wam pokażę przy okazji. Dobra, zro zrobię wyjątek, wam to pokażę.
Ale ty weź tak nie biegaj, co ty myślisz, że ja nogi to na loterii, żem wygrał? Że ja będę za tobą biegał? Pomału chodź.
No życie.
No, no dobra.
Dobra, to chociaż się rozgrzejesz trochę, lenio, nie siedzisz tylko w tej chałupie. Już się dorobię w końcu czegoś. Dobra, słuchaj tam, na początku.
O, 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 się złodzieju nakradłeś, to masz. Będziesz mi mówił, że się nie dorobił.
Złodzieju!
Żeby nie moja prasa, to byś do dzisiaj sło, sło, snopki zbierał, w sensie te kopki, jak to się nazywało, te.
Jakbyś... Człowieku, jakby, gdyby Kazik jeszcze żył, to by dalej prasował, a pewnie coś czuję, że konkurencję miałeś i żeś tam... No.
No i i weź ta tu sąsiadem dobrze, że i ta.
Złodzieju.
Dobra, pokazuj, bo mnie już denerwujesz, idę do domu.
Dobra. Dobra, sąsiad, sąsiady, patrz ta tu. Ogólnie tak, ja tu posiadam obecnie brony czwóreczki, sobie takie odmalowane.
Mów trochę głośniej, bo ty cicho jak coś tam pod nosem, żeś plujesz pod nosem tam.
Od, re, re, remont. No bo... A to, a, <laughs> a to moja wina, że tak daleko stoisz ode mnie? No właśnie, teraz lepiej.
No ale tu... No, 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 no.
No, no, no to bliżej podejść, no a co ja mam się drzeć na całe podwórko?
Ej, no dobra, no pokazuj, pokazuj.
No dobra. No więc tak. No tu jak widzicie, po remonciku e, brony, czwóreczki z oponami trzeba było dociążyć, bo trochę za leciutkie były. Takie, no, na jakieś posiewie czy przed akurat są ok. Dobra, chodź, kam- operator kamery. Tutaj mam osprzęt, e, paleciaka i łyżkę do tura.
A tu, <laughs> a ja się patrzę tam, ja się patrzę tam co plac zabaw, nie?
Do tura. Ja pierdzie.
<laughs> No dobra, no.
No, no ja, ja wiem, ja wiem, że ty dzieciak całe życie, no ty jak chcesz, możesz się pobawić, daję ci zgodę.
My, my, mężczy, mężczyzna całe, dziec, całe życie jest dzieciakiem, tylko zabawki zmienia na większe.
No życie, no niestety. No tutaj moja stodoła, w sumie oboro stodoła, bo tutaj jest połączenie y, stodoły z oborą, bo tutaj obok mam y, bydło. Y, no i tutaj kustka do ciuku, do ciuków, jak to po Podlasku się mówi. Y, akurat Sipma Z dwieście dwadzieścia cztery łamane przez jeden, praca po kapitalce, też od, odrestaurowana od początku, wszystko elegancko. Obok akurat mam tu pisarkę, trzy metry, też po kapitalce, wszystko dbane, bo jak dbasz, tak masz, nie dbasz, nie masz. Sąsiad, naucz się tego.
Nie skomentuję tego.
Pamiętaj.
A akurat siewnika to mu trochę zazdroszczę, bo on trzy dni pojedzie i posieje, a jeży dwa tygodnie. Ale to mniejsze.
A, a bo ty masz ten ko konnego, nie?
No, ale w tym roku pożyczę od ciebie na chwilę.
Ja do ter-, ja, zaraz, ja do teraz pamiętam, jak żeśmy po pijanemu to spawali, kurwa, dyszę, że, że, że źle przyspawał.
Je... No, do, do dzisiaj tak trochę na ten pod skosem <laughs> patrzy, jak się go podniesie.
Legendy głoszą, że do dzisiaj będziemy to zaraz jeszcze spawać. Jeszcze co poprawię.
<laughs> No dobra, łaź, łaź.
No, dobra, dalej, tu widły do obornika, jak i do słomy, bo trzeba czymś to gówno wozić.
No to już pokazałem, pokazałem. No widły jak widły, nie?
No, no właśnie. E, dwie przyczepy Autosan D czterdzieści siedem, jedna mniejsza czwóreczka, e, bo ona około czterech ton tutaj, coś, co mi wiadomo, mieściła na upych, no bez burtek, e, no a druga to już taką piątkę łapie, bo to już jest z nadstawkami, e, więc no dosyć, dosyć, jak się czuba to nasypie, to się naprawdę zmieści, więc mam czym wozić, nie narzekam, jest ok, w porządku.
No.
E, tutaj mój,
Ja też nie, ja też nie narzekam, bo czasami pożyczam.
no kurwa macia, potem patrzę, że coś jest poginte, bo zamiast jak bałdy woziłeś ostatnim razem. Żeś zahaczył M F-em, kurwa.
Ty, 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 ja bałdy woziłem? A pamiętasz, to wcześniej do mnie przyszedł na pole z flaszką?
A, a...
Czyja to wina?
No to był, to, to przyszedł Kazik.
No, od kiedy Kazik się Ziut...
Ten z drugiej wsi.
Od kiedy się Kazik Ziutek nazywa? Ja pamiętam.
To nie ja, to nie ja, ty żeś ode mnie przyczepę brał, dziadu jeden.
No. No, a ty potem przyszłeś do mnie, żebym ci potem ją odstawił i flaszkę przyniosłeś i my to flaszkę wypili.
Dobra. Nie, no.
Jak ja pamiętam, że nie pamiętam.
Kurwa. Tak, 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 ty jeszcze pamiętam, że jak przyszedłem zobaczyć, co się dzieje, to ty jeszcze poleciałeś po drugą do monopolowego.
E,
Z tobą sąsiad to same skaranie boskie. Dobra. Yy, przez ciebie zgubiłem wątek, a no właśnie, zapomniałem. Już sobie przypomniałem, tutaj akurat rozsiewacz, yy, kosik taki jest, no już musiałem go odre-, no, odrestaurować, no stary taki, no już jest, no ale jeszcze chodzi.
A to też pamiętam, to pamiętam, my to, my go przerabiali wtedy, co, bo to konny też, my go przerabiali chyba wtedy co siewnik razem, nie?
Ta, ta, ciągany był. Jaki? No ta, no ale to był, wiesz, on był ciągany, a dla mnie lepszy był na, na podnośnik, więc ja go wziąłem, przerobili na podnośnik, a tylko, że u mnie jakoś jeszcze to wyspawaliśmy, a u ciebie, nie wiem, chyba kurwa za dużo poszło tego bimbru.
No.
Za bardzo pociągnęli im do spusta.
<laughs>
Dobra, nieważne, nie było tematu, nie słyszeliście tego. W każdym razie, bo jeszcze będą ko-, konsekwencje tego, a nie chcę ich podnosić czynów. No, dalej, y, mój najmniejszy ciągnik, y, Rusek, Władimirec, Władimirec T dwadzieścia pięć.
A wy wie, a wy wieta, że to szybciej do tyłu jeździ jak do przodu?
Y, no panie, kurwa mać, tu normalnie jedzie pięćdziesiąt do tyłu, trzydzieści do przodu.
Ziutek po pięciu latach dopiero ogarnął, jak tu się biegi wrzuca, nie? Tak oto ma, maszy, maszyna, maszyna losująca była, nie?
<laughs>
On tam pomiędzy nogami, co, co, co zarzucił, takim biegiem jechał.
Sąsiad, legendy głoszą, że do teraz nie wiem, jak niektóre biegi wchodzą.
<laughs>
<laughs> No, no, no właśnie.
No, <laughs> więc ale, ale, opo-, ale opony to mam zajebiste, bo to z twojego starego Poloneza zajubałem, jak nie widziałeś w nocy.
<laughs> A m- to nie z Poloneza, to ja wam ten samochód pokażę, to nie był Polonez.
<laughs> W sumie i tak ci go potem drugi sąsiad podpalił, więc niego nie zostało.
A, <laughs> Cicho, cicho, ja im chciałem pokazać. On, chłopie, to je, on by jeszcze przegląd przyszedł.
W sumie tak naprawdę, a bo ty jetkę kupiłeś, zapomniałem, kurwa, jetkę se starą z lat osiemdziesiątych kurwa kupił, się rozwalił nią, a ja akurat szła na zwrot, to sobie opony podwędziłem od niej do Władka, bo dobry bieżnik jeszcze miały. No.
Weź, bo przekręty wyjdą i pójdziemy siedzieć obaj.
<laughs> To i huk.
<laughs>
Co najwyżej ty. Dobra, co tutaj mamy, bo my fanzelimy głupoty. Kosiarka, Agromet, Famarol Słupsk. Akurat już przygotowana do sianokosów, bo jeszcze do żniw trzeba poczekać, ziarno jeszcze troszeczkę musi postać, chociaż mam nadzieję, że ten kombajnista ruszy dupę i przyjedzie w końcu, bo jak nie, to chyba...
Ja do niego dzwonił, bo to ogólnie my mamy tak, że my tam se co...
No.
U nas co roku kosi ten sam kombajnista, nie? I jak ja znajdę jakiegoś, to ode mnie przyjeżdża i kosi i u mnie, i u Ziutka. Jak Ziutek znajdzie, to do Ziutka przyjeżdża i u mnie kosi też potem, nie? Tak jeden z, jed, jeden z nas szuka i ob, u obaj koszą, nie?
Problem jest jeden.
Bo wtedy fajnie się akurat wychodzi te żniwa, że część u niego, my się zawsze z tobą dogadujemy.
Ty.
Aczkolwiek no dzwoniłem do tego kombajnisty, ale on taki jest jakiś podejrzany, on tam może za tydzień przyjedzie.
Ty, ta kropka... Ty, ta twoja kropka to dalej świeci? Czy świeci? Dobra, słuchaj ta. Tak naprawdę z tym kombajnistą to jest taki problem, że czasem najebany przyjeżdża i potem są kłopoty, ale to wie, to tak, taki szczegół.
O, o, raz mu się zdarzyło header na miedzy urwać.
Dobra. A, a kto u kogo na polu ostatnim razem, jakżem pamiętał, ja patrzę, on kosi, nagle kombajn stoi tak z pół godziny, idę, patrzę, a on leży nawalony kurwa pod tym, pod chodkami, obok opony.
Ziutek, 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 Ziutek. A, a kto kiedyś na przyczepie prawie życie stracił, bo się pijany w zboże położył?
A kto po pijanemu rozwalił jetkę? I skąd ja te opony jeszcze mi potem odsprzedał?
No, o, o, no widzisz to jeszcze, jeszcze mi podziękować powinieneś, że opony do Władimirca masz.
A no właśnie, no. I jetka...
Miałeś takie sparciałe, stare, od fabryki jeszcze te opony wyszły.
<laughs> Stan... Ta sparciałe stare, ty jeszcze... Ta z fabryki, ty, ty jakby jest spanikowany, że nie wiesz co zrobić, że mi to za darmo praktycznie oddałeś, więc to...
Flaszka to, flasz, flaszka za oponę to nie za darmo, a że dwie opony, dwie flaszki, nas dwóch to się podzieliło fajnie.
<laughs> Da, dobra, dobra, do, dobra, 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 ty to jesteś matematyk jak z koziej dupy trąba. Dobra, co tu dalej? No, mamy e, mój główny ciągnik, czyli Ursus C trzysta sześćdziesiąt już z kabiną, z turem e, Ursusa już e, z euroramką na, trzy, na dwóch siłownikach, już taki nowy już model tutaj se zainwestowałem, takie fajne, szerokie, już też lapcie.
A, tu. No. No. I tu... Ty... A, a, a wyspawa, wyspawamy taką euroramkę do, do, do dwadzieścia pięć, znaczy no do M F-a mojego? Robim taką ramkę.
Jak
No żebym mógł u ciebie, od ciebie widły pożyczyć i ci giąć. Znaczy co?
zaraz pognąć, to ja cię pognę zaraz, połamię, będziesz.
Ale ogólnie to czek, czek, czekaj, cicho, cicho, ja wam pokażę, jak ona chodzi. Sąsiad wsiądę, nie, nie pobijesz mnie, co?
Kurwa, sąsiad, bo tam jest taki trójkąt, no nie? I wiecie, jak pamiętajcie, jeśli ten trójkąt, to znaczy, że nie, że nie dawać debilom. Sąsiad, uważaj.
Uwaga, uwaga, uwaga.
O, co jak co, ale ten remont to my we dwóch robili i po flaszce nam się udał. Ale jak ona, jak ona ładnie, jak ona ładnie chodzi.
Człowieku, to teraz...
Nie będę wam przygazowywał, bo na zimnym to aż szkoda taką perełeczkę.
Nie, mu, mu, musi się rozgrzać.
Tylko, tylko sąsiad, wsią-, sąsiad wsiądź i pokaż tryb sport, jak się po nocy wraca do domu. Wiesz, co masz zrobić.
Ale to sąsiad, posłuchaj, to teraz nie da rady takiego czegoś zrobić, nie?
No, no, no zewrzyj te dwa kabelki, no.
No, kurwa, no jak ci, bo tu nie styka na razie te, te kabelki, bo to jest wszystko poro-, bo to jest porobione wszystko.
Daj, ja, ja zewrę, bo to ja tego koguta.
Nie, sąsiad, bo zepsujesz, kurwa. Bo to, to jest wszystko po remoncie.
O, wita? Kogut działa?
A, sąsiad! Trzeba było mówić o koguta po polskiego, a nie myślałem, że ty chcesz kurna na jakieś krótkie awaryjki.
Nie, nie, nie.
Ech.
Dobra, wyłączymy, bo tu akumulatory słabe.
No, no, trzeba, trzeba. Ta, akumulatory słabe, lepiej kręci niż twój M F, już ile razy go naciągali na, na, na holu, żeby zapalił.
O Jezu.
No, i co ty gadasz?
E, M F to przy, M F to przy tej sześćdziesiątce to się tyle narobił, w sensie, że trzy razy tyle zrobił, co ta sześćdziesiątka.
Panie, zacznijmy od tego, że ta sześćdziesiątka jest starsza niż M F i, M F i ty.
Ty jeszcze, ty, ty, że, ty żeś ko-, ty żeś konie morał, to już M F B L robił.
Razem wzięci. Tak, <laughs> żeby go jeszcze zbudowali, kurwa. <laughs>
Ale sześćdziesiąt, ty sześćdziesiątkę późno kupiłeś, ty kupiłeś sześćdziesiątkę po M F-ie, że ona jest starsza, to nie znaczy, że ty...
To jest, to jest osiemdziesiąty ósmy rocznik, z tego co pamiętam, tej sześćdziesiątki.
Dobra, aż otworzę wieżę, tu chodź, chodź, sąsiad, aż ci otworzę, no.
Kurwa. Dobra, tutaj mam y, burżuazja, rozrzutnik dwuosiowy, więc jeśli mi potrzeba jeszcze jakieś przyczepy, no to ściągam adapter, zakładam burtę z tyłu i mam już trzecią przyczepę czy do kiszonki, więc jest elegancko.
No, no, no.
Więc, yy, więc to jest fajny temat. No i tutaj też po remontach, to wszystko po remontach.
Ada, adap, ty, w ogóle przy, przyczepy, przyczepy, ten, przyczepy, znaczy kurczę, nie przyczepy, tylko nadstawki do bur to gdzieś tam leżą w krzakach, bo ja też mam do przyczepy i do rozrzutnika.
No.
Bo my kukurydzę ciągamy, my jak kukurydzę ciągamy, to mamy dwa hektary i tydzień ciągamy, co, ale jest oporowo, wszyscy są pijane i jest dobrze.
Mhm. Ja, ten... Ważne, że pijane i piwo jest zdegustowane, o co ci chodzi.
Tak. P-, zakiszacz jest lany nawet na polu.
Mm, tutaj akurat kultywator, kurwa, już zarósł, trzeba będzie ciąć, znowu to wyciągać, a dopiero co świeżo malowane.
Ja mam, ja mam kosę, mogę ci pożyczyć, jak chcesz.
Dobra, dobra, sąsiad, pomyślę kiedyś. Eee, akurat tutaj mam kultywator do, do, do uprawiania. Trzeba wiadomo uprawiać, no i tutaj sąsiad teraz uwaga, przejdź tu bokiem przez krzaki, tylko uważaj, żeby ci za jakaś ta, przez du-, w dupę ci nie wlazła jakaś ta...
Kurwa. Pokrzywa, no piecze mnie teraz. Byś te krzaki wyciął. O, barszcz Sosnowskiego, ty.
<laughs>
Prawie żem wlazł barszcz Sosnowskiego.
No i huk, sąsiad, ty!
Grażyna, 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 zrywaj barszcz, będziemy gotować.
I właśnie, słuchaj tam, teraz to jest to, że to jest właśnie ta jetka, którą sąsiad jeździł i żeby policja go nie namierzyła, skurczysyna jednego, to u mnie to skitrał, jak widzicie kół nie ma z przodu, o, bo to są te, co mam w łatku, ale z tyłu są, kurwa, te opony ostatnie.
A wie, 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 wie to, co wam powiem? Najlepsze jest to, że ja takie dwie miałem. Jedna stoi tu, a druga tam za stodołą u mnie.
No, widzicie jaki... Jeszcze się przyznam, agent, że jest kaleką, jeśli chodzi o jeżdżenie samochodem za komuny. <laughs> Dobra, nieważne.
Cicho, cicho. Nie jest kalek... No, no.
Po prostu piwo było tańsze.
Dobra, znaczy... A piwo było tańsze, kurna, chyba mocnego fulla żeś pierdyknął. No ale...
No, mocniejsze też było.
<laughs> No ale dobra, <laughs> do, do, sąsiad, gdzieś ty polazł tą kamerą?
<laughs> No to to
A tu jesteś. Dobra, nie zauważyłem cię. No i ostatnie dwie maszynki to pług trójka do sześćdziesiątki po remoncie. No i zgrabiareczka tutaj. E, tutaj jest czterogwiazdowa, a taka wystarczająca, w porządku. A zapomniałem jeszcze powiedzieć, że przy, przy Władku jest jeszcze e, przetrząsarka, ale co najwyżej to już pójdziemy. Sąsiad, ruszaj dupę.
Tak zwany pająk. Czekaj, czekaj, bo ten, w ten bar Sosnowskiego wlezę, to mnie poparzy, to rzuci mnie w, ta, w ręce.
Na zdrowie, na, na szczęście to będzie sąsiad, na szczęście kiedyś.
No i będę poparzony, to od razu mnie ta helka rzuci. Powie, że nie dość, że alkoholik, to jeszcze wygląda jak wygląda.
Jak ty nawet helki nie masz, ty żony nie masz, ty jesteś wdowiec, kurwa.
No, że, że, że ja nie mam, co ty gadasz, ja wdowiec, ty, ty chyba ty.
No, no. No, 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 no. No i ostatnio tutaj pajączek. No i na obecną chwilę tak wygląda to. E, jest tak skromnie, ale nie narzekam, jest w porządku. Można będzie, jest, jest no.
Tak. Cel, cel jest taki, że będziemy tu się rozwijać, maszyny kupować. No i będzie, nasz cel na to, na to kamerowanie to jest taki, żeby mieć więcej jak sąsiad. Znaczy co? Sąsiad, ja tego nie mówiłem.
O, no, dobra, no, sąsiad.
A, a jeszcze zapomniałeś, o kur... <laughs> zapomniałeś dodać, że tu, o, radio eleganckie, prawie jak nowe z salonu.
A tutaj, tutaj, tutaj akurat, tu zawsze gra Radio Maryja, pamiętaj.
Jeszcze gwa... Nie Maria, tylko ma twarz.
Stacja Radio Maryja.
<laughs>
<laughs> Dobra, Radio Piekary puszczę lepiej, bo jeszcze nie idzie.
No. Zabierz mnie do swojej obory, no i w ogóle. Ale te radio jest, te radio jest tylko z pięćdziesiąt lat po gwarancji, więc jeszcze jak nowe.
Zespół Gnój. Panie, jak jebnę tu zaraz młotkiem, to zaraz będzie działać. E, bo ręką w sumie lepiej, bo szkoda, szkoda radia.
<laughs> A i so, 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 sąsiad czasami lubi se yy, na, yy, no, posurfować, nie?
Ty, w sumie, sąsiad, po, po, sąsiad, suń dupę.
Tylko to tam...
Tu akurat ja mogę powiedzieć, że y, tutaj...
Gdzie ty jesteś?
Kurwa, mój rower. Tutaj, o właśnie, tu spawaliśmy tego, te, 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 te całe kokosa i to wszystko.
Ty, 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 ty.
Ja pamiętam, że sąsiad tu, tu, tu leżał na tym prostowniku taki nawalony.
A, a, a ty myślisz, że po co ta kana tu stoi? Ty, a może tam je...
A, a, a myślisz, że po co ten...
A, a może tam co jeszcze zostało? Bo wtedy to, ty, to była cytrynówka. O, ty, kur...
Cicho! Spieszaj, czekaj!
Cicho, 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 nie, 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 nie nagrywam, nie nagrywam. Jest, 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 jest.
O, dobra, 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 zamykamy, zamykamy. To, to wiemy, co dzisiaj wieczorem będziemy robić.
To, to, to tam nie pokazuj, nie pokazuj, bo...
Dobra, to, to wiemy, co będziemy wieczorem robić dzisiaj.
O. To ty, czekaj, czekaj, to widzowie, my się z wami żegnamy. Yy, my, my idziemy tu, coś tam trzeba pospawać, ty, no, yy, chodź, chodź, chodź.
Ta, my, my idziemy na parapetówkę. Będzie para... Ci, ci, dobra, właź tu, szybciej, szybciej, bo parapetówka.
E, e, siema, do, następ do następnego filmu, siema.
No kurwa, sąsiad, zamykaj. Chodź, chodź tu.